Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Prawie rok temu pokazywałem wam najtańszą klawiaturę mechaniczną sześćdziesiąt procent i dzisiaj przychodzę do was po raz kolejny z klawiaturą, tym razem jednak troszeczkę inną, ponieważ też jest to oczywiście tania propozycja, tania klawiatura, tylko tym razem nie dość, że jest też mechaniczna, to jest do tego bezprzewodowa, może się łączyć za pomocą dołączonego do zestawu dongla po paśmie dwa i cztery gigaherca, dzięki temu nie mamy za dużych opóźnień, a także poprzez Bluetooth. No i również oczywiście można połączyć ją po kabelku, nie ma z tym najmniejszego problemu, że właśnie korzystać z niej klasycznie przewodowo. E, tak więc jak widzicie, jest to, e, marka Royal Kludge, mam nadzieję, że tak się wypowiada tą nazwę. Jest to model R K sześćdziesiąt jeden, e, zamówiona na Amazonie i tam polecam Wam jej szukać, ponieważ wtedy wysyłka jest bardzo szybka, jest z magazynu w Polsce i po prostu na tą paczkę nie czekacie długo. Często ludzie, którzy ją recenzują, pokazują i tak dalej, e, zamawiają z Chin. Ja Wam pokazuję, że jest też opcja w Polsce. E, standardowa jej cena to dwieście złotych, dokładnie sto dziewięćdziesiąt dziewięć, e, i uważam, że to jest cena bardzo dobra, aczkolwiek na Amazonie bardzo często są promocje i ta klawiatura kosztuje w tych promocjach około sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, czasami nawet sto czterdzieści złotych. Sami rozumiecie, jest to dobra alternatywa dla White Sharka Shinobi, którego Wam pokazywałem. No i przy okazji mamy tu oczywiście połączenie bezprzewodowe, więc to jest bardzo ważna sprawa. I w tym odcinku właśnie, y, ją rozpakuję, chociaż tak naprawdę już ją rozpakowałem i trochę już jej używałem, więc powiem Wam, z czym to się je, e, ale zrobimy sobie taki dodatkowy unboxing i pokażę Wam, co jest w zestawie i jak się prezentuje same urządzenie. Także pudełko pomarańczowo-czarne, tak jak widzicie z tej strony za dużo informacji nie ma. No i z tyłu tak naprawdę jakbyśmy, e, się tak uparli, to też tych, e, informacji za dużo nie ma. E, ale mamy też jeszcze taką naklejkę znamionową, która jest tutaj i wtedy wiemy, że mamy do czynienia z klawiaturą R K sześćdziesiąt jeden i jest ona na przełącznikach brązowych. Można też kupić na przełącznikach, o ile się nie mylę, niebieskich. E, nie wiem, czy jest na czerwonych, nie jestem pewny. E, szczerze mówiąc, nie jestem dokładnie pewny, jakie są rodzaje. Wiem, że jest biała, jest czarna, są brązowe przełączniki i są jeszcze jakieś inne przełączniki. Możecie to zobaczyć na Amazonie. Oczywiście link macie w opisie. No i cóż, przejdźmy sobie w takim razie do otwarcia pudełeczka i zobaczenia, co tam się znajduje w tym pudełku. Powiem Wam, że zestaw jest całkiem bogaty i powiem Wam, co z czym się tutaj je. E, oczywiście wita nas, e, instrukcja.
obsługi. Tutaj mamy też dodatkowe skróty klawi- klawiaturowe i tym podobne. I jeżeli ma być szczery, jeżeli zdecydujecie się na zakup tej klawiatury, to tu jest no must have, żeby to przeczytać, ponieważ tu są naprawdę ważne informacje. Nie wiem, na jakim języku teraz otworzyłem, na jakimś innym, ale ogólnie mamy tutaj informację dotyczącą skrótów klawiaturowych, ponieważ ta klawiatura może działać z Maciem, może działać z Windowsem, więc tutaj warto sobie to zobaczyć, jak te opcje się przełączają, bo tutaj jest kilka kombinacji, a nawet powiedziałbym bardzo dużo kombinacji i warto chociaż raz przeczytać tę instrukcję, a już nie mówiąc o tym, że warto ją zawsze mieć w pogotowiu i sobie co jakiś czas, gdy będziecie mieli jakiś problem, po prostu zajrzeć tutaj, użyć tych skrótów i będziecie wiedzieli, jak z powrotem przywrócić niektóre klawisze, które zmieniły swoją funkcjonalność. Także to jest instrukcja, która jest bardzo ważna i w przypadku tej klawiatury i polecam sobie ją przeczytać. Jest w języku polskim, co prawda ja to tak nagrywam trochę do góry nogami, tak mam ustawioną kamerę, że nie do końca tak wszystko widzę, ale jest język polski, bez problemu się odnajdziecie w tej instrukcji, warto ją zobaczyć. No i kolejną rzeczą, którą już tu widzimy, to jest klawiatura owinięta w taką folię i do niej przejdziemy sobie za chwilę. Najpierw zobaczymy, co jeszcze jest w pudełku, bo to oczywiście nie jest wszystko, to nie jest tylko klawiatura i instrukcja, więc zajrzyjmy sobie dalej i tak jak widzicie, tutaj się otwiera kawałek tektury. No i będę może tak wyjmował. Po pierwsze, przewód U S B. Oczywiście jest on zakończony wtykiem U S B C. Tu nie ma żadnego problemu z kompatybilnością, wszystko zgadza się z najnowszymi standardami, najnowszymi normami Unii Europejskiej, czyli że urządzenia muszą mieć U S B C i tutaj oczywiście mamy U S B C, więc tak naprawdę możecie używać tego kabelka, a możecie używać jakiegokolwiek innego, nawet od telefonu, żeby sobie po prostu tą klawiaturę naładować. Oprócz tego w zestawie mamy jeszcze takie małe narzędzie, które oczywiście wyjmę, może w folii będzie to po prostu lepiej widać. Jest to takie urządzenie, takie narzędzie, taki klucz, który umożliwia nam oczywiście ściągnięcie nasadek. Jest tutaj z jednej strony takie rozszerzane druciki, które umożliwiają zdjęcie nasadek. Trochę ciężko mi tutaj pokazać, żeby ostro jeszcze złapało. Myślę, że tak jest teraz ok. No i tą stroną po prostu ściągamy sobie nasadki, jeżeli chcemy sobie zmienić na inne. A z drugiej strony mamy takie blaszki jakby, zakończone dosyć ostrymi końcami i za pomocą tej strony możemy wyciągać przełączniki. Ponieważ klawiatura ma hotswapa, nic nie stoi na przeszkodzie, aby dokupić sobie inne switche w przyszłości, wymienić je na jakieś lepsze, na jakieś Gaterony, czy jakieś Kailh, czy coś w tym stylu. To po prostu zależy od tego, jakie sobie wybierzecie i od kom- kompatybilności, jakie mają nóżki Myślę, że osoby, które znają się trochę, gdzieś tam bawiły się w modyfikację klawiatur, bez problemu ogarną sprawę. Bardzo fajnie, że producent takie urządzonko, taki kluczyk daje w zestawie i że jest on taki, można powiedzieć, z tych lepszych, bo często dają dwa osobne kluczyki, gdzie jeden jest w pełni plastikowy i łatwo go połamać, a drugi jest metalowy, a tutaj mamy wszystko w jednym i jest to naprawdę bardzo fajna sprawa. I oprócz tego w zestawie, co ciekawe, znajdują się także cztery zapasowe przełączniki, które można sobie podmienić. Oczywiście to są takie same przełączniki, które znajdziemy w samej klawiaturze. Jest to przełącznik brązowy, które niestety nie są żadnymi przełącznikami Outemu, nie są to Kailh, nie są to Gaterony. Mamy tutaj do czynienia z tańszą propozycją. Są to przełączniki Huano, więc no nie jest najlepiej, bym powiedział, ale też nie jest najgorzej. Widziałem porównania, że niektórzy porównują te przełączniki nawet do Kailhów i że w miarę to się sprawdza. I bym powiedział szczerze, że jeżeli chodzi o jakąś mniejszą markę, trochę tańsze przełączniki, to są one naprawdę spoko i są naprawdę gładkie i w tej cenie raczej więcej nie trzeba wymagać. Zawsze można samemu je nasmarować, pomęczyć się i wtedy te przełączniki będą jeszcze lepsze. A oczywiście trzeba pamiętać o tym, o czym wspomniałem wcześniej, czyli hotswap możemy wymienić na jakieś gaterony, bez problemu będą tutaj pasować. No i tak naprawdę w opakowaniu to już jest wszystko, więc możemy przejść sobie już do samej klawiatury. A klawiatura znajduje się tutaj w takiej białej folii i możemy sobie ją na spokojnie wyjąć i zobaczyć, jak ona wygląda. Tak widzicie, w moim przypadku jest to wersja biała, białej wersji kolorystycznej. Uważam, że ciekawsza niż czarna, chociaż na pewno łatwiej się brudzi, ten kolor będzie pewnie się zmieni w przyszłości na żółty i nie będzie taki estetyczny jak czarny. Czarna się raczej nie zmieni, ale jest powiedzmy ciekawsza, ładniejsza w mojej opinii, więc wybrałem białą. Oczywiście nasadki to zwykły A B S, najtańszy plastik, ale w tej półce cenowej nie znajdziecie nic ciekawszego. Możecie sobie dokupić własne nasadki i je wymienić. No i oprócz tego oczywiście przełączniki Huano są w środku, te brązowe, które przed chwilą Wam pokazywałem, które można za pomocą tamtego kluczyka wyjąć, nie trzeba nic lutować, tym się charakteryzuje hotswap, że można przełączniki wyjmować, one nie są wlutowane na stałe i po prostu je podmienić na jakieś inne, wkładając w odpowiednie dziurki po prostu nowe switche. Także tak wygląda klawiatura z tej strony, a zobaczmy, co jest z tyłu, czym ona się cechuje, jeżeli chodzi od spodu w zasadzie, nie tyłu, tylko spodu. E, czyli mamy oczywiście naklejkę znamionową, nic ciekawego. Mamy cztery gumowe stopki i tu, co już możecie zwrócić uwagę, nie mamy regulacji wysokości. Jeżeli lubicie sobie podwyższyć tą klawiaturę, w zasadzie jakąkolwiek klawiaturę, jeżeli lubicie sobie podwyższyć, to W przypadku R K sześćdziesiąt jeden od Royal Kludge nie ma tej możliwości. Ona jest płaska od spodu, nie ma żadnych nóżek, więc zostaje tak jak jest. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś duży problem, bo sama w sobie klawiatura jest całkiem wysoka i wydaje mi się, że niepotrzebna jest ta regulacja.
I osobiście ja nie mam z tym problemu, ale no jeżeli lubicie podwyższenie, no to zwróćcie na to uwagę, że w tej klawiaturze tego nie znajdziecie. Oczywiście oprócz tego na pewno wyróżnia się tutaj e, nasz dongle na U S B, który jest bardzo mały, jest zamocowany do klawiatury za pomocą magnesu. Jeżeli chcecie korzystać z klawiatury bez opóźnień bezprzewodowo, no to warto sobie z niego skorzystać i podłączyć do waszego komputera, laptopa czy nawet konsoli, bo klawiatura bez problemu działa też z konsolami.
Oprócz tego na końcu mamy dwa przełączniki. Jeden służy do włączenia klawiatury, jeżeli korzystacie w sposób bezprzewodowy, i drugi to jest przełącznik, czyli mamy tutaj literki B i G. G oznacza połączenie na dwa i cztery gigaherca bezprzewodowo, czyli na tym donglu, oraz B, które służy do podłączenia poprzez Bluetooth. Po prostu przełączacie sobie w zależności od tego, z jakiego połączenia bezprzewodowego chcecie korzystać. Jeszcze od, na górnej krawędzi mamy oczywiście wejście na kabelek, na U S B C i tutaj możecie podłączyć sobie kabelek, gdy ładujecie klawiaturę albo po prostu chcecie korzystać z niej przewodowo, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak sobie z niej korzystać. Zatem uruchommy sobie ją i zobaczmy, jak ona świeci, więc przełączamy na on, naciskam jakikolwiek guzik i tak jak widzicie, klawiatura już świeci. W tym momencie mryga, guzi-, mryga przycisk P, który oznacza, że szuka połączenia. W tym momencie go nie znajdzie, bo nie połączyłem dongla do laptopa. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pokazać Wam, jak działa oświetlenie. Tak widzicie, w przeciwieństwie też do White Sharka Shinobi mamy tutaj pełne R G B, które przechodzi sobie w tym momencie w sposób takiej fali. Oczywiście trybów jest dosyć sporo, można sobie ustawić samemu. Jest oczywiście też oprogramowanie, specjalna aplikacja przygotowana przez producenta, którą możecie pobrać na komputer i stamtąd sobie zmieniać to podświetlenie, regulować prędkość i moc podświetlenia, e, chyba w czterech stopniach. Jeżeli mam być szczery, podświetlenie jest rewelacyjne, jest naprawdę bardzo mocne, jest bardzo intensywne, bardzo ładnie rozlewa się, przynajmniej w tej białej wersji, e, bardzo ładnie rozlewa się to całe światło po spodzie pod przyciskami. Wygląda to moim zdaniem rewelacyjnie. W Shinobi też było dość intensywne te podświetlenie, tym, z tym, że tam się tak nie rozlewało aż tak bardzo, tutaj się bardziej ono rozlewa.
No i tutaj oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, mamy pełne R G B, więc podświetlenie jest w każdym kolorze, jakim tylko chcecie. Oprócz tego jeszcze jest taka sprawa z tymi nasadkami, że na przyciskach niektórych mamy tak od boku oznaczenie. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. Są takie oznaczenia, że jest to na przykład przycisk F trzy, F cztery, F pięć i tak dalej, albo jakieś ściszanie, podgłaśnianie, regulacja muzyki i dźwięku. Bardzo fajna sprawa, że nie jest, fajne to jest to, że one nie znalazły się oznaczenia na górze, tylko od boku, przez co tak estetyczniej ta klawiatura cała wygląda i naprawdę bardzo, bardzo mi to przypadło do gustu, jeżeli mam być szczery. No i na koniec oczywiście można było poruszyć sprawę tych przełączników, ponieważ są to Huano. No nie każdy musiał się spotkać z tą marką, więc nie każdy wie, jak one brzmią, jak one działają. Powiem wam, że e, tak jak wcześniej w sumie wspomniałem, można je porównać do przełączników Kailh. Dość podobna specyfikacja, jeżeli chodzi o aktywację, o siłę nacisku. E, naprawdę działają też fajnie, gładko. E, jedyna większa różnica to w niektórych przełącznikach troszeczkę słychać sprężynki, gdy klikamy. E, w szczególności chyba to było gdzieś w spacji albo, albo w jakimś guziku, gdzieś tak dosyć głośno tą sprężynkę było słychać. Ale to oczywiście jest urok tańszych klawiatur mechanicznych, tu nie można się na to po prostu gniewać, bo to no, tańsze przełączniki takie już mają. Jeżeli chodzi o używanie tej klawiatury, ponieważ już trochę na niej pisałem, trochę na niej grałem, jest naprawdę spoko, doznania, przyjemność jest na wysokim poziomie, to jest bardzo fajna klawiatura, w szczególności podoba mi się to, że jest oczywiście bezprzewodowa, ale przełączniki są ok, brązowe przełączniki są z tych cichych, można powiedzieć, oczywiście stukanie przycisku i tak jest słyszalne, ale sam przełącznik nie klika tak jak to w niebieskich przełącznikach. Punkt aktywacji jest wyczuwalny pod palcem, czujemy, kiedy jest taki przeskok i, i to jest naprawdę spoko. To jest właśnie taka charakterystyka przełącznika, która jest pomiędzy przełącznikami czerwonymi, które nie mają tego przeskoku, a pomiędzy tymi niebieskimi, które mają ten przeskok niezwykle mocno wyczuwalny i oczywiście słyszalny, bo przełączniki niebieskie klikają. No i tak słowem podsumowania, oczywiście chciałbym powiedzieć, że no przełączniki nie są nasmarowane w żaden sposób przez producenta. Najpewniej zgaduję, że prowadnice, czy tam stabilizatory w sumie dokładnie to się nazywa, raczej też nie są nasmarowane. Oczywiście każdy może zrobić to sobie we własnym zakresie. W tej półce cenowej raczej żaden producent nie smaruje przełączników, więc gdy się je klika, no to no słychać, że to, to nie jest taki idealny dźwięk, to nie jest nasmarowane, są one suche. W White Sharku też one nie były nasmarowane, więc tutaj raczej nie mamy co do tego większych zastrzeżeń. No i cóż, takim podsumowaniem tej klawiatury jest to, że po pierwsze kosztuje dwieście złotych, ale bardzo, bardzo często są promocje w okolicach stu pięćdziesięciu złotych. W cenie stu pięćdziesięciu złotych możecie mieć przewodowego White Sharka Shinobi albo Royal Kludge'a, który jest bezprzewodowy, łączy się po Bluetooth, po, y, paśmie dwa i cztery gigaherca, dzięki temu unikamy opóźnień, czy na kabelku. Mamy pełne R G B w przeciwieństwie do Shi-, White Sharka, który miał, e, tylko strefowe podświetlenie. No i oczywiście biała, czarna wersja kolorystyczna, więc też jest, e, podobnie jak White Sharku. I ostatnia różnica jest akurat na korzyść White Sharka, czyli tam mamy przełączniki Outemu, czyli troszeczkę lepsze przełączniki, e, z tym, że tutaj mamy Huano, które są ok, nie są złe, są naprawdę porównywalne do tych Outemu. E, można było powiedzieć, że, e, tu różnicy bardzo dużej nie ma, jednak jakby nie patrzeć, marka jest trochę gorsza. No i na koniec jednak trzeba też pamiętać o tym, że to jest dobra baza pod przyszłe ulepszenia. Znudzą nam się te przełączniki, bez problemu możemy je sobie wymienić, e, możemy wymienić nasadki i mamy praktycznie nową klawiaturę w niższych pieniądzach. Także mam nadzieję, że tym filmikiem, e, zachęciłem Was, e, do zakupu tej klawiatury, ponieważ no, jest to naprawdę bardzo fajna propozycja. E, być może niektórych, e, troszeczkę zdenerwuje fakt, że może niedawno kupili White Sharka Shinobi, a tu teraz się okazuje, że jest coś innego, być może lepszego, być może gorszego, to każdy musi sobie ocenić we własnym zakresie. E, aczkolwiek coś może ciekawszego ze względu na swoją bezprzewodową pracę, no i pełne podświetlenie R G B. Także to było na tyle w tym filmiku. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda, jak wygląda ta klawiatura, jak ona działa, jaki jest zestaw, zrobić taki mały unboxing i podzielić się z wami swoimi pierwszymi wrażeniami, ponieważ tej klawiatury nie używałem nie wiadomo jak bardzo długo i ciężko mi powiedzieć, co będzie za rok czy za dwa, czy ona jeszcze będzie taka dobra, aczkolwiek w tym momencie jest to klawiatura, którą warto polecić, którą warto się zainteresować, w szczególności, że kosztuje naprawdę niewiele. No i o tych promocjach już nie, nie chcę trzeci raz wspominać, ale, ale jednak wspomnę, bo są one bardzo często na Amazonie, można kupić w naprawdę niezłych pieniądzach tą klawiaturkę. A jeżeli na przykład gracie na konsoli, chcecie urządzenie bezprzewodowe, no to cóż, no, no tylko brać. Także to było na tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.